Dzisiaj 20 sierpień 2022 na Wałach Chrobrego słynna operacja Żagle. Żagle. Przypłynęły żagle, przypłynęły jachty, żaglowce i święto. Święto zamiast święta Dni Morza, bo Dni Morza nie było. Dlatego jesteśmy tutaj przy kamieniu Państwowej Szkoły Morskiej i na Wałach Chrobrego, żeby uczcić jakoby święto morza. Święto morza, Grażynko, święto morza. No i odbywają się różne ciekawe imprezy, jak to zwykle bywa na święto morza. A przy okazji byliśmy i sfilmowaliśmy nazwę, bo od 1 września zmienia się Akademia Morska na Politechnikę Morską. Grażynko, ahoj, Politechniko Morska, ahoj.